W tym ćwiczeniu dokonamy dekretacji na właściwego pracownika wniosku dotyczącego przekazania materiałów archiwalnych, jaki wpłynął do naszego archiwum. Jesteśmy zalogowani do portali archiwisty jako kierownik w archiwum. Z menu wybieramy dekretację i przejmowanie materiałów archiwalnych. System wyświetla nam listę wniosków o przekazanie materiałów archiwalnych, które wpłynęły i które oczekują na dekretację na właściwego pracownika. Odszukujemy na tej liście interesujący nas wniosek. Możemy się przy tym wspierać funkcjonalnościami filtrowania, ewentualnie sortowania listy wniosków. Dla wybranego wniosku klikamy akcję Szczegóły. Przeglądamy dane wniosku. W razie potrzeby przeglądamy również załączniki do wniosku. I aby zadekretować wniosek na właściwego pracownika, wprowadzamy po pierwsze termin wykonania czynności związanych z tym wnioskiem. Wybieramy pracownika, który będzie za to odpowiedzialny i naciskamy przycisk Zadekretuj. Nasz wniosek o przekazanie materiałów archiwalnych został zadekretowany na wskazanego pracownika.